Siemka, w tym odcinku wasza Luna Art i w tym odcinku wam pokażę y, moje, frama, moje flamastry. Oczywiście Melody Art nauczyła mnie, jak się posługiwać stylem kucyków pony. Melody Art, przepraszam, musiałam ściągnąć trochę z tą głową, bo ja też tak na początku rysowałam. Głowa i kopyta i w ogóle jak ty. No więc to było tak. Na początku narysujemy głowę. Bazą do głowy będzie takie kółeczko. Jakbyście coś mogli słyszeć, to moi sąsiedzi się tak kłócą. Ale mieszkają za mną. No więc można słuchać trochę. Teraz robimy kucykowi pierś. W tym celu rysujemy taką lekko wygiętą linię. Teraz trzeba kucykowi narysować kopyto. Żeby zrobić kopyto, ja rysuję taką linię lekko wygiętą. Później bazę tak i ją biorę tak. I później u mnie w kucykach brzuch jest, znaczy kopyto rysuję tak, udo i później tak. Ja tak to rysuję. Później ucho. Jeśli to słyszeli, to moi sąsiedzi i mój królik. Ja rysuję później kucykowi fryzurę. I później coś takiego. To jest właśnie u mnie oko. Później kucykowi trzeba narysować pyszczek. Pyszczek jest taki. Później dociągam do dołu, robię kreskę. Wiem, trochę można nie widzieć, bo za bardzo to zrobiłam. W każdej chwili możemy teraz coś powiedzieć, bo jest wściekły, jak mój królik nie żyje. Ale chyba nie, bo mój królik wszystko słyszy i widzi.
Zrobiłam sobie tak na ciemno, bo tak mi po prostu lepiej. Później drugi kopyto rysuję prawie tak samo. <clears throat> A w celu do tego rysuję krótsze udo. Dociągam. I tak. I całość na razie prezentuje się tak. Teraz trzeba kuckowi zrobić fryzurę, i ogon i znaczek. Ja jeszcze zrobię coś takiego. Ja tak to rysuję. No. Mogę pocieniować. Proszę. Pocieniowane. Troszkę. Ja narysuję takiego balonika z serduszkiem. I to jest coś takiego. <clears throat> I teraz ogon. I proszę. Więc takie włosy zrobię. Możecie to nie widzieć, ale ja to bardzo mocno widzę. Patrzcie, ja mam teraz palucha. Proszę. Zawsze mi się lepiej tym środkowym to robi. I coś prezentuje się tak. <clears throat> I teraz musimy do kucka y, tak przerysować. W końcu próbujemy moje nowe markery. Flamastry, przepraszam. Obrysowujemy. Może ten filmik się wam do czegoś przyda, a może nie. Bo wiem, że jest dużo, dużo więcej ludzi, którzy umieją rysować lepiej ode mnie. No z kopytami mam problem, jeżeli ja odrysowuję tak. Ale później jakoś poprawiam.
No więc yy, tak się prezentuje. I później tak, tak, tak. I na końcu tak, tak, tak. I całość prezentuje się tak. Później zetrę ten ołówek. Oj. Kiedyś zapomniałam obrysować i wszystko starłam. Wiem, balon wyszedł trochę dziwnie. Ale to nic. Zaczekajcie, bo to się tak trudno wkłada. Tylko ja to pokoloruję kredkami. Bo jakbym to pokolorowała flamastrami, to mogłoby coś przebić. Na przykład, widzicie, przebiło trochę. Ale to nic. Teraz zatrę moją gumką z ołówka, bo tym ołówkiem się najlepiej ściera. Mam katar, ale nic się z tego nie dzieje. No i na razie coś prezentuje się tak. Teraz pokolorujemy kucyka. O, ale zanim muszę zrobić pasemka. Pasemko w ogonie. I każdy kucyk je musi mieć koniecznie, tylko dobrze, żeby było, bo tak jest ładniej. No. I pasemka zrobione. Kucyk ziemski będzie. O nie. Znowu zgubiłam zatyczkę. Ale już wszystko jest w porządku. Więc go teraz będziemy kolorować. Mój kucyk będzie fioletowy. Widzicie, to jest taki jakby taki granatowy, ale on tak naprawdę tak koloruje ładnie. Kucyk będzie fioletowy, już mówiłam. Wiem, że są kucyki dwukolorowe, trzykolorowe, ale ja najbardziej lubię fioletowy kolor. To jest mój ulubieniec, jeżeli chodzi o kolory. <laughs> Tak to stwierdzam.
I zaczekajcie. Przepraszam za tę długą chwilkę ciszy, ale jak rysuję, to jak gadam, to mi się trochę źle rysuje. Ale już jestem przy końcu, więc spoko. Na razie kucyk prezentuje się tak. No. Oj, chyba kopytko lekko za mało. Zapomniałam, co miałam powiedzieć. <clears throat> Jak sobie przypomnę, to wam powiem. Aha. Yy, Natalko Art. Jeżeli byś to oglądała, to bym cię prosiła o wstawienie yy, krok po kroku, jak zdobyć piętnaście subów. Proszę cię o to, Natalko Art, i o nic więcej. piętnaście subów, naucz mnie tego. Proszę. Okej, okej, okej. Ogonek tak. Na razie jest tak, a drugi kolorek to będzie... Nie wiem, jaki mam wybrać kolor. Czy czerwony, pomarańczowy, niebieski, zielony, żółty, zielony. Okej, wezmę niebieski. Żeby było tak fajnie. Jak pokoloruję wszystkie kucyki, jeszcze trochę ich tam zrobię, to wam nagram filmik. Na razie kucyk się tak prezentuje. Ten niebieski jest przestrasznie leciutki, ale ja wam go trochę domocnię. Jeśli chcieli wiedzieć, to dzisiaj y, mój królik ma urodziny. Ale wiem, że to nie jest wiadomość na całe życie, tylko po prostu mój królik ma dzisiaj urodziny. I to by było na tyle. Jeszcze oko. Natalka Art, pomóż mi, bardzo cię proszę, pomóż mi, jak zrobić piętnaście subskrypcji. I to by było tyle w tym odcinku. No więc pa pa.